A, witam Was w krótkiej relacji. Zobaczcie, jak już się pięknie kurzy. Tu właśnie znika Umberto. I Umberto tutaj dużo lepiej sobie poradziło, jeśli chodzi o tam, gdzie był kwazarek za tą kukurydzą marną. Naprawdę marną. Ale Umberto wychodzi dobre cztery tony. Bo ja to miałem dosypane. Teraz pojechał Pronar. No i tutaj będzie około tak plus minus zostało tu z osiemdziesiąt arów wcześniej, bo on tu jakby jedzie mm, drugie kółko. No to jeszcze niech tam będzie z trzy tony. No to spokojnie takie około czterech ton tu się zakręciło. Tam jest czwarta klasa. Jak to już bywa w transporcie, to już nie nadążysz wszystkiego ogarnąć, filmów transportu i, i jeszcze ten, wejść nawet do kombajnu, to już nawet mi się nie śni. A dwóch kombajnistów zresztą w kombajnie to jest za dużo. Wiecie jak to jest, nie? Kombajnista kombajniście będzie doradzał, on powie: panie, tam są drzwi, tam są schodki, ja kładę header na wózek i jadę do domu. <laughs> Powie, coś pan już się wymądrzasz. No, ale już się pięknie kurzy. Zależało mi, żeby zacząć od tych kawałków, dlatego że tu właśnie są te słabsze odcinki gleby, a tam była szósta klasa. I on, można powiedzieć, że się częściowo, przepraszam, w dużej mierze się wysypał. Wiecie jak kopci? Jak on tutaj wyjeżdżał, teraz tego dymu już nie widzicie na filmie, ale ja go widzę. Normalnie siwy dym. No, teraz kaweczka i działamy dalej. No i jedziemy tam, gdzie jest ee, Wagner, Orion, no i Kwazarek. Tamten Kwazarek, gdzie jest ta szósta klasa, wyszedł około trzy przecinek trzy tony, takie plus minus sto kilo. Gdzieś mniej więcej, no to bidy nie ma, tam naprawdę yy, nie wyglądało to dobrze. Tu wyglądało dobrze i dobrze sypie. No tam na górze, wiecie, no ten piąty, szósty to taki był, bo jak se był, nie? No ale był. Można powiedzieć, że bywały lata, że nic tam nie było, było jeszcze gorzej. No tu tym razem był, także nie ma co narzekać. Tutaj Umberto troszkę nam podbije średnią, no i zobaczymy, co będzie się działo tam. Pozdrawiam Was serdecznie. No i jesteśmy w pięćdziesięciu procentach wykoszeni. Do usłyszenia, cześć.